Cześć, a w dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie Milky Way Milk Snack. To jest taki kakaowy biszkopt, można powiedzieć z nadzieniem z kremu słodowego, który jest oblany mleczną czekoladą. No i jeżeli chodzi właśnie o ten produkt, no to ja go zakupiłem w sklepie spożywczym za około 4 zł, mniej więcej za tyle zakupicie właśnie takie ciastko. No i jeżeli chodzi właśnie o te podstawowe kwestie, tutaj w pierwszej kolejności zwróciłbym uwagę na składniki. Jeżeli chodzi o składniki tego produktu, znajdziecie oczywiście na odwrocie tego opakowania. No i mamy tutaj wyszczególnione takie składniki jak mleczna czekolada, dalej macie również cukier, tłuszcz kakaowy odtłuszczone, mleko w proszku, miazga kakaowa, słodka serwatka w proszku, laktoza, tłuszcz mleczny, emulgator, świeże mleko pełne, dalej jest również cukier, tłuszcz palmowy, odtłuszczone mleko w proszku, mąka pszenna, ekstrakt sodu jęczmiennego i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj wszystkiego oczywiście nie będę wyczytywał, natomiast warto zawsze, pamiętajcie, zapoznać się ze składem przed zjedzeniem jakiegokolwiek produktu. Tutaj generalnie, jeżeli chodzi o masę netto, jest to 28 gram. No i tutaj właśnie też, że tak powiem, nieco pod tym opakowaniem znajdziemy wartość odżywczą tego produktu na 100 gram lub w porcji 28 gram. Jeżeli chodzi o porcję 28 gram, tutaj jak sami widzicie 130 kalorii, 7,5 grama tłuszczu, 4,2 grama właśnie tutaj macie kwasy tłuszczowe, w tym są, dalej macie węglowodany 13,4 grama, jeszcze białko 2,1 grama, no i sól 0,08 grama, zatem tak to mniej więcej prezentuje się, jeżeli chodzi właśnie o wartość odżywczą. Oczywiście pamiętajcie też, żeby zawsze zapoznawać się z wartością odżywczą, bo to też czasami się zmienia też w perspektywie czasu, dlatego warto też zwracać uwagę na ten konkretny aspekt. A zatem tak wygląda to opakowanie, jak sami widzicie, bardzo ciekawe ciastko. Zaraz sobie oczywiście to rozpakujemy, zobaczymy, jak to wygląda w środku, no i ocenimy też smak tego produktu. A zatem otwieramy sobie to ciastko i zobaczymy, jak to będzie prezentować się w środku. Zatem w taki sposób to wszystko prezentuje się po otwarciu. Ja generalnie to ciastko przechowywałem sobie w lodówce, natomiast tutaj już wiele zależy po prostu od Was. Ja może nieco przełamię to ciastko, żebyście zobaczyli, jak to prezentuje się w środku. Zatem w ten sposób mniej więcej to się prezentuje w środku. Bardzo generalnie apetycznie, natomiast spróbujemy sobie jeszcze smaku tego produktu. Pachnie bardzo taką mleczną czekoladą, natomiast zobaczymy właśnie, jak ono smakuje. Zatem próbuję ciastka tutaj Milky Way.
No i powiem uczciwie, bardzo fajne, smaczne nadzienie. To wszystko w połączeniu z tym biszkoptem taki fajny smaczek to nadaje. Na ile oceniłbym smak? Myślę, że na 9 na 10, bardzo dobre. Ta mleczna czekolada również bardzo smaczna, zatem myślę, że jak najbardziej mogę Wam polecić właśnie Milky Way tego typu produkt. Jeżeli zatem będziecie gdzieś tam na zakupach, no i lubicie tego typu słodkości, no to jak najbardziej polecam Wam spróbować właśnie tego produktu. Natomiast standardowo jestem ciekaw też Waszej opinii w tym temacie. Napiszcie mi w komentarzu, co Wy sądzicie na temat właśnie tego produktu. A tymczasem to wszystko. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia pod filmem. Wielkie dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.